Na stronach portalu bank kropka p l zapraszał Pan do uczestniczenia w Europejskim Forum Finansowania Agrobiznesu. No i pytanie brzmi tak, czy to forum spełniło Pana oczekiwania?
Europejskie Forum Finansowania Agrobiznesu spełniło wszystkie nasze oczekiwania. Przede wszystkim w gronie rolników, przetwórców, sektora rolno-spożywczego, ale przede wszystkim sektora bankowego i administracji poruszyliśmy wiele ważnych tematów dotyczących polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej, konkurencyjności polskiego rolnictwa oraz tego, co możemy zrobić, aby pozycja polskiego sektora rolno-spożywczego, rolników, przetwórców, wszystkich uczestników tego rynku była jak najmocniejsza. Cieszę się, że wydarzenie, które odbyło się pod honorowym patronatem polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej, zgromadziło kilkuset decydentów, kilkuset wpływowych uczestników w różnych obszarach. Mieliśmy przedstawicieli najważniejszych instytucji pracujących na rzecz polskiego rolnictwa, mieliśmy prezesów, liderów banków spółdzielczych, banków komercyjnych, którzy na co dzień współpracują z rolnictwem, mieliśmy przedstawicieli biznesu. Cieszę się, że duża część dyskusji była poświęcona przyszłości, nowej perspektywie finansowej w Unii Europejskiej, kształtu wspólnej polityki rolnej, wieloletnich ram finansowych, czyli tym zagadnieniom, które będą wpływały w kolejnych latach na konkurencyjność polskiej i europejskiej gospodarki. Dzisiaj sytuacja jest bardzo dynamiczna. Gdy przed paroma tygodniami zapraszałem Państwa na to forum, nie spodziewaliśmy się, że polityka administracji Donalda Trumpa w Stanach Zjednoczonych będzie miała tak wielki wpływ na konkurencyjność, na kwestie wymiany handlowej pomiędzy Unią a Stanami Zjednoczonymi. Wciąż nie wiemy, jak rozwinie się kwestia rosyjskiej inwazji na Ukrainę i trwającej tam wciąż wojny, więc te wszystkie tematy kształtowały kierunki dyskusji podczas Europejskiego Forum Finansowania Agrobiznesu. Bardzo dziękuję zespołowi Związku Banków Polskich, wszystkim partnerom, patronom, sponsorom tego wydarzenia, że jako Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, również honorowy patron tego wydarzenia, też instytucja wspierająca to wydarzenie, zgromadziliśmy szerokie grono podmiotów, które są zaangażowane i zainteresowane rozwojem polskiego rolnictwa, rozwojem polskiej gospodarki i utrzymaniem mocnej, konkurencyjnej pozycji na rynku europejskim i globalnym.
Ale ze strony resortu rolnictwa też padła taka propozycja czy prośba o to, żeby e, zgromadzeni wzięli udział w konsultacjach wieloletnich ram finansowych Unii Europejskiej.
Tak, to bardzo ważny moment, o którym też wspomniałem, jak będzie wyglądał kształt nowych polityk Unii Europejskiej po roku dwa tysiące dwudziestym siódmym. Dotyczą tego właśnie wieloletnie ramy finansowe i zachęcam wszystkich naszych słuchaczy, widzów do aktywnego udziału w konsultacjach, zarówno rolników, przetwórców, przedsiębiorców, przedstawicieli sektora bankowego, Bo od naszych uwag, propozycji, sugestii, które złożymy w konsultacjach wieloletnich ram finansowych, czyli tak jak będzie wyglądała polityka europejska, jakie będą modele wsparcia Unii Europejskiej w kolejnym okresie programowania, od tych opinii będzie też zależało postrzeganie, słuchanie naszych propozycji na szczeblu europejskim, a jako resortowi rolnictwa i rozwoju wsi w sposób szczególny zależy nam, aby polski głos był mocny, słyszalny, co da nam silny mandat do negocjowania dobrej perspektywy finansowej dla polskiej gospodarki, dla polskiego rolnictwa, dla polskiego sektora rolno-spożywczego.